Grzegorz, weź ode mnie zakupy. Poodkurzałeś? Tak. Zaraz sprawdzimy. Co to jest? Paproch z pępka. To ma być odkurzone? Przecież nikt nie odsuwa tego fotela. Poza tym nie da się pod nim odkurzyć, nie wchodzi pod niego rura. Dlatego trzeba odsunąć, pozmywałeś? Zaczyna się. Nie pozmywałeś. Wszystko muszę robić sama, znalazłeś pracę? Nie ma nic dla ludzi z moją specjalizacją. Boże, za jakie grzechy pokarałeś mnie taką pierdołą. Trzeba było powiedzieć tak, jak się Bogdan oświadczył. Teraz jest szefem ochrony w Tesco. Gdyby nie on, nigdy bym nie dostała tej roboty na kasie. A ty co? Siedzi taka łajza, nie rób, a ty pracuj na niego. Cały dzień siedzi w domu, nawet nie poodkurza. Pier... wychodzę.